Witam, nazywam się Katarzyna Rycaj i pokażę Wam dzisiaj nowość w klinice Laser Aesthetic Venus Legacy. To genialne urządzenie, które w kilka tygodni wymodeluje Wasze ciało na specjalną okazję, na wakacje lub po prostu dla lepszego wyglądu czy samopoczucia. Dlaczego spośród tak wielu dostępnych technologii i urządzeń na rynku wybrałam właśnie Venus Legacy? Z trzech najważniejszych dla mnie powodów. Wysoka jakość zabiegu, bezpieczeństwo i co najważniejsze, potwierdzona skuteczność. Venus Legacy to multipolarna fala radiowa, która w szybki sposób wyszczupli Twoje ciało, ujędrni wiotką, luźną skórę, na przykład na brzuchu po ciąży, po odchudzaniu, podniesie pośladki, zredukuje celulit lub usunie podwójny podbródek. Już jakiś czas pracujemy na technologii Venus Legacy i z pełną świadomością po raz kolejny mogę powiedzieć, nie pomyliłam się. Nasze klientki, widząc szybkie i zadowalające efekty, z przyjemnością i wielką nadzieją wracają na kolejne zabiegi. Więcej o zabiegu i o technologii Venus Legacy opowie Wam nasza specjalistka Karolina.
Dlaczego wybrała Pani technologię Venus Legacy?
Ponieważ macie Państwo najlepszy efekt w Lublinie i rekomendacje mam od mojej przyjaciółki.
Na jakich partiach najbardziej Pani zależy?
Chciałabym ujędrnić i wymodelować pośladki. Dla kogo jest Venus Legacy?
Zabieg Venus Legacy jest dla osób młodszych, jak i starszych, dla kobiet oraz mężczyzn, które borykają się z nadmiarem tkanki tłuszczowej na ciele, chcą zmniejszyć obwody i skóra straciła jędrność, na przykład z powodu szybkiego zgubienia wagi lub po ciąży. Mają zastoje limfatyczne, obrzęki czy mają jeden z rodzajów celulitu. Technologia wielobiegunowych fal radiowych jest również dla osób, które chcą wymodelować owal twarzy, mają podwójny podbródek, chomiki, opuchnięcia oraz cienie pod oczami spowodowane zastojami limfatycznymi, mają zmarszczki i chcą je wygładzić. Ich skóra z biegiem lat lub innych czynników straciła jędrność oraz elastyczność.
Co wyróżnia tę technologię na tle innych?
Z pewnością jest to wysoka skuteczność. Efekt ujędrnienia, wzrostu napięcia skóry oraz zmniejszenia obrzęków widoczny jest od razu po zabiegu. Jednak na efekty zagęszczenia skóry oraz na redukcję tkanki tłuszczowej trzeba poczekać około dwa do trzech tygodnie.
Jest to również bezpieczeństwo. Technologia radiofrekwencji znana jest od wielu lat, poparta wieloma badaniami klinicznymi.
Ile trzeba wykonać zabiegów, żeby było widać efekty?
Ilość zabiegów dobierana jest indywidualnie oraz zależna od obszaru zabiegu. Jednak szacujemy, że na twarz należy wykonać serię około czterech zabiegów, natomiast na ciało serię około sześciu zabiegów.
Jak często trzeba wykonywać zabieg?
Zabiegi Venus Legacy wykonujemy w odstępie jednotygodniowym. Należy jednak pamiętać o zabiegach przypominających, wykonywanych od jeden do trzech miesięcy, które gwarantować będą podtrzymanie uzyskanych przez nas efektów.
Czy każdy może skorzystać z zabiegów?
Przeciwwskazaniami do zabiegu są ciąża oraz okres karmienia piersią, choroba nowotworowa, metalowe implanty w miejscu zabiegu, choroby autoimmunologiczne skóry, infekcje skórne w miejscu wykonania zabiegu, wszczepiony stymulator serca, schorzenie nerek oraz wątroby, zaburzenia układu krwionośnego.
Venus Legacy. Jak działa to urządzenie?
Venus Legacy to połączenie czterech technologii. Multipolarnej fali radiowej, która redukuje tkankę tłuszczową, impulsowego pola magnetycznego, który pobudza tworzenie fibroblastów, technologii podciśnieniowej Varipulse, która zwiększa przepływ krwi oraz limfy, a także technologii podnoszenia i jednoczesnego pomiaru temperatury tkanki w czasie rzeczywistym, który zapewnia bezpieczeństwo poprzez stały monitoring temperatury tkanek.
Jestem już po zabiegu i przyznaję, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. E, troszeczkę się stresowałam przed samym zabiegiem, myślałam, że będzie szczypało, bolało, a tutaj pełen relaks. E, I jestem przekonana, że gdyby nie ta cała otoczka z kamerą em, i z panią Karoliną, osobami, które były dookoła, to myślę, że bym zasnęła. Em, Porównując ten zabieg, mogę porównać go do biczów wodnych w spa. Także polecam, nie ma czego się bać.